Witam Was bardzo serdecznie. Tak jak wspominałem, otworzymy sobie dzisiaj tego starter packa. Bundesliga 12-13. Zobaczymy, jak to tam wygląda ten starter pack. No chodź tu. Dobra. Naprawdę mocno się skleiło. Nie da się tego nawet oderwać. Dobra, jest. Oj. Dobra, właśnie to jest taka niby saszetka. Dobra, i tak, co tu mamy? Mamy tutaj tego checklistę. Zobaczymy Borussię. Gdzie jest Borussia? Tu jest Borussia. No nie wiem, czy złapię ostrość. Chyba nie złapię. Dobra. A i wszystkie limitki, bo tu jest napisane za 45. A te stadiony to chyba było w kalendarzu. Stadiony były w kalendarzu, a limitek było 18. Patrzcie. Kurde, jak chcę, to nie zoomuję, jak znaczy łapię ostrość, a jak nie. A jednak widzicie, złapało, dobra. To są wszystkie dostępne limitki. To są stadiony, które były w kalendarzu. No, dosyć dobry pomysł ma to zawsze z tymi takimi rzeczami. Jakiś to ma ładny skład. Zobaczymy, dobra, album. Jak album zobaczymy. Jestem ciekaw, czy jakiś... No, może się do czegoś nadać ten album. Więc... To jest taka fajna okładka z tyłu, taka chropowata. No dobra, tutaj jakieś coś tam, coś tam, coś tam. Tego nie będę pokazywał. O, spotkania te ich fajne Deutschland Tour. Naprawdę fajny pomysł mają na pewno też na pewno. Na przykład w tych turach można zdobyć limitki rzadkie, na przykład tą trofeum na przykład niemieckie, ten talerz, jak on się nazywa, nie pamiętam już, kiedyś pamiętałem. No i można właśnie w tych takich spotkaniach zdobyć takie różne fajne karty, no więc to jest nawet też fajne. I można tylko na tych spotkaniach zdobyć i są naprawdę unikatowe te limitki później. Dobra, to mamy jedną z tych limitek. No, limitka jak limitka. Dobra, tutaj widziałem, że była specjalna karta. To może czekajcie, zobaczę ile tu jeszcze. A tu jeszcze jest też specjalna. Dobra, a my tak. Kirchhoff, Castro, o, Toni Kroos, Soto i Bender. A także dwie karty specjalne, a nie, trzy nawet, bo się jedna skleiła. Klub kartę, logo Stuttgartu.
Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Starspieler Jana Rango. Jestem ciekaw, czy takie same karty będą w tamtej. I match winner Martin Lanik. Match winnerek. No cóż, nawet fajny pomysł, że po prostu wszystkie różne karty, całą taką jakby gamę, czekajcie, tylko jeszcze spojrzę, ile jest. Bo właśnie, w tej kolekcji nie ma... A nie, jest Klub 100. Tylko ile ich jest? Jest 5. Dobra, no to są prawie wszystkie karty, cały taki gama, od bazówek, po klub kartę, po mecz winnerka i po Starspilera, aż po limitkę, tylko brakuje klubu 100. Więc dobry pomysł mieli, mi się wydaje, że fajnie starter pack opłacało się kupić. I jestem ciekaw, czy sobie drugiego otworzę, czy sobie zostawię na później, więc to było na tyle i zapraszam was do kolejnych filmików. Cześć!